Pogoda dzisiaj nie sprzyja, jest niedziela, jest godzina prawie 13.
No to jest fajna torba podróżna, słuchaj. Bo myśmy ją schowały na początku licytacji, ale to nie ma co.
Wciąż licytujemy rzeczy dla Kasi, jest już niedziela. Piękne ciasta, jedzonko jest. Pan naleśnik zrobił ciasta. O, mamy kawiarkę.
Tak. Dla panów. James Bond.
Bonda, James Bond.
No.
Bardzo proszę, James Bond. Tutaj jest naprawdę mnóstwo rzeczy.
Mike, tu. To za duże?
A to co? Tu mamy...
Rozmiar?
Dla mnie za małe, za duże, a to...
Magia wspólnych świąt. Sam raz do dzwoneczka.
Tak. Tak.
<laughs> Paweł, pan kupił dzwoneczek.
Nawet...
Ten, co żeśmy się bali wystawić.
Tak, to bardzo dobrze. Rzeczy, rzeczy, książki. I płyty, i płyty. I płyty. Turbo, turysta. NBA 10, Medal of Honor, Medal of Honor, FIFA 10, Stary, Transformer, tutaj. Strażnicy Galaktyki Volume 2. Widać, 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 widać.
Tylko że to jest angielskie chyba.
Taka byś była?
No. Ale też świetna książka.
Nawet mamy drona tutaj, proszę Państwa. Mamy tutaj wszystko. Nawet jest ojciec chrzestny. O Boże, ojciec chrzestny. Papież nasz. Ile mamy tu książek, książki.
To jest na żywo, to jest na żywo. To jest na żywo.
My jesteśmy niemedialni.
Kaci Hitlera. Książki po 15, po 10 zł. Tylko Mira jest medialna i Mira chce występować w naszych...
Przychodźcie, kupujcie, warto, super rzeczy są.
O, ma...
Super są rzeczy, przychodźcie i wybierajcie.
Jak dzisiaj nie zejdzie, to zejdą następnym razem, tak?
Nie, będziemy robić licytacje internetowe też. Chociaż fajnie by było, jakbyście, bo widzicie, myśmy tu wczoraj cały dzień siedzieli, układali, żeby wyglądało jak w pięknym butiku handmade. Mamy czapeczki handmade i pokaż te baloniki. To są robione przez panią ręcznie. Rzeczy do pokoiku. Piękne. A tu lampkę. Proszę o zgaszenie światła.
Znałam moją babcię. Moja babcia zmarła mając 91 lat. Znałam staruszkę. Staruszkę taką, co to się ledwie ruszała, zawsze dbała o siebie, ale się ruszała tak już trudno. Jak tą książkę napisałam, to ja już o mojej babci nie potrafię inaczej myśleć, jak o tej 18-latce ze zdjęcia maturalnego z 1914 roku. I historia właściwie pisana oczami babci. Jak ja byłam dzieckiem, moja babcia mieszkała w Białymstoku.
Jeździłyśmy z siostrami do Białegostoku do babci. Babcia miała taki gruby album. Leżał sobie taki stuletni album koło jej łóżka i tam były zdjęcia, fotografie w długich sukniach, panie, panowie w mundurach wojskowi. Żebym ja to pamiętała, co tam było w tej książce, w tym albumie. I zaczęłam szukać, bo album babci Janiny to jest właśnie opis tych osób, które tam były. Ktoś się mnie zapytał, jak długo zbierałam informacje do tego. Tu jest drzewo genealogiczne, sięga prawie XIII wieku. Tak. Powiedziałam długo, jakieś 10 lat. Jak moja córka była mała, to ja wtedy zaczęłam. I potem zaczęłam liczyć. Moja córka ma lat 36, więc zbierałam informacje lat 25. Ale teraz mogę z czystym sumieniem powiedzieć, no moi kochani, wnukowi mojemu powiedzieć, to są opowiastki o rodzinie. Generalnie ktoś mi mówi, to jest o twojej rodzinie. No powiem tak, każda rodzina to jest historia Polski. Zgodzimy się, że każdy ma... Doszliśmy do tego momentu, w którym jesteśmy, bo nasze rodziny, nasi przodkowie, którzy nas budowali.
To ja.
Miał taką sytuację jak ja miałam.
Jesteśmy właśnie na Ptasiej.
Trochę starsza jestem od was.
Nagrywam właśnie
Nie uczono nas historii Polski na wschodzie.
filmik.
Uczono nas historii Europy, tak. A historii Polski na wschodzie nie.
Tam z tyłu jest Basia. Tak? Mamy tutaj panią, która coś kupuje.
Dopiero dowiedziałam, cudowna opowieść na Ukrainie. Cudowna moim zdaniem.
No, wiecie, co macie robić.
Jak legioniści warszawscy
Przychodźcie na Ptasią. Jak nie, to licytujcie w przyszłości.
A, może mamy tu jeszcze jakieś auta. Zaraz, zaraz tu znajdziemy coś dla ciebie.
Kolorowanki. Można? Kolego?
Tutaj mamy kolorowanki, tutaj mamy, ale to takie malutkie jakieś.
Popatrzcie, popatrzcie. Będziesz w telewizji? W telewizji będziesz, tak? Jak masz na imię?
Jak on ładnie w ogóle to mówi.
Jest samochodzik, tak?
Ma na imię auto.
Auto masz na imię, tak? A tu jest pani, która się nim zajmuje. Po raz kolejny jest nasza koleżanka Sylwia. O, wchodzi w kadr, tak? Ale coś powiedz nam. Powiedz nam coś? Powiedz nam.
Powiedz auto. Za nie mówił.
Za nie mówił.
Wstydzi się, wstydzi się.
A to cały czas coś mówi, nie?
Jeszcze będzie dużo gadał.
Co my tutaj? Czekaj, jeszcze poszukamy, chodź.
Coraz mniej tych rzeczy tutaj mamy.
Chodź, zobaczymy, co tutaj jest.
Mamy drona. Czy ktoś chce kupić drona? Znaczy wylicytować, przepraszam, drona. Ja bym sobie wylicytował, ale pewnie mnóstwo pieniędzy. Sylwia, nie chcesz drona?
Może następnym razem.
Można. Kolego, nie chcesz drona? Taki uuu, latać będzie. Nie, samochodzik wystarczy. To
Najpierw się musi nauczyć mówić.
Ta książka oparta jest na dziejach mojej rodziny, ale każdy z nas, gdyby tylko chciał.
najpierw się musi nauczyć. A ile ma?
I trzy kropki. I dla Emilii, tak? Tak. Internet. Dziesiąty. Każdy z nas, gdyby tylko chciał.
Może też kiedyś coś napiszę.
Właśnie.
Jeszcze nie? Jeszcze nie.
I powoli już kończymy dzień z naszymi rzeczami. Przybyła do nas Gosia. Gosia, możesz się pokazać? O, jest i Gosia. Jest też Mira, która kończy obiad.
Paweł. Paweł.
Trochę rzeczy poszło, trochę rzeczy nie poszło. Generalnie rzecz biorąc, wszystko to jeszcze będzie zlicytowane. Tak, Mira? Tutaj dostaliśmy kawę z pożegnania z Afryką. Koszt to nie za darmo było, myślałem, że za darmo będzie. Niestety nikt nie chciał iść na randkę z Mirą, bo kto wpłacił stówkę, ten mógł iść na randkę z Mirą. Trochę rzeczy poszło, tak jak mówiłem. No i cóż. Ostatnie trzy słowa od pani szefowej na Kraków. Uzbiera się?
Oczywiście musi się uzbierać, na pewno damy radę. Będzie dobrze.
Pamiętajcie, są jeszcze wszystkie rzeczy, co tutaj są. Będzie można jeszcze zlicytować. Buciki, książeczki. Nawet Leo Messi jest. Ktoś chce Messiego? Jest wszystko. No. Uciekają przed widzą. No to żegnamy się. Filmik, pamiętajcie, zasubskrybujcie nasz kanał Mira Organic. I co? Do zobaczenia w następnym odcinku.